W tym materiale pokażemy funkcjonalność, która pozwoli Ci zaoszczędzić czas i usprawnić kontakt z gośćmi, automatyczne wysyłanie wiadomości e-mail oraz S M S. Funkcja ta pozwala automatycznie wysyłać wiadomości do gości zgodnie z ustalonym scenariuszem. Wybierasz szablon wiadomości i moment jego wysyłki, na przykład dzień przed przyjazdem lub po wyjeździe gościa. System automatycznie wysyła wiadomości zgodnie z ustalonym harmonogramem. Nie musisz o niczym pamiętać, a goście dostają jasne i pomocne informacje zawsze na czas. Aby rozpocząć, wejdź w zakładkę Komunikacja, a następnie wybierz automatyczne wiadomości. W prawym górnym rogu kliknij Dodaj, aby utworzyć nową automatyczną wiadomość. Teraz uzupełniamy parametry automatycznej wiadomości. Zaczynamy od wpisania jej nazwy. W moim przypadku będzie to szablon powitalny. Następnie wybierz, jaki rodzaj wiadomości ma zostać wysłany do klienta. E-mail, S M S albo oba jednocześnie. Kolejny krok to wybór szablonu wiadomości, z którego chcesz skorzystać. Szablony konfiguruje się w zakładce Komunikacja, szablony wiadomości. Instrukcję ich tworzenia również znajdziesz w osobnym filmie, link do niego również zamieszczamy w opisie. W moim przypadku wybieram szablon powitalny. Następny krok to zaplanowanie, kiedy ma zostać wysłana automatyczna wiadomość. Do wyboru mamy kilka akcji, które mogą wywołać automatyczną wysyłkę. Są to po dodaniu rezerwacji, po anulowaniu rezerwacji, przed dniem przyjazdu, w dniu przyjazdu, po dniu przyjazdu, przed dniem wyjazdu, w dniu wyjazdu, po dniu wyjazdu oraz upłynął termin wpłaty zadatku. Wszystkie te akcje są szczegółowo opisane w naszej dokumentacji. Link znajdziesz w opisie filmu. W tym przykładzie wybiorę opcję przed dniem przyjazdu. Następnie ustawiam wywołanie na jeden dzień, czyli wiadomość zostanie wysłana dzień przed przyjazdem gościa. Ustawiam również godzinę wysyłki, na przykład po ósmej rano. Dzięki takiemu ustawieniu gość otrzyma wiadomość z informacją o zameldowaniu dokładnie dzień przed przyjazdem do obiektu. Na końcu mamy jeszcze opcję Wyślij zaległe. Co ona oznacza? Jeśli dodam do systemu rezerwację dziś, a jej rozpoczęcie również przypada na dzisiaj, czyli jest to rezerwacja last minute, to warunek dzień przed przyjazdem nie zostanie spełniony, a więc wiadomość nie zostałaby wysłana. Zaznaczenie opcji Wyślij zaległe sprawia, że taka wiadomość mimo wszystko zostanie wysłana, nawet jeśli warunek nie został spełniony. Kolejny krok to ustawienie odbiorcy wiadomości. Zaznaczając opcję Gość, wiadomość zostanie wysłana do osoby rezerwującej. Ważne, aby wiadomość e-mail mogła zostać wysłana, w rezerwacji musi być podany adres e-mail. W przypadku wiadomości S M S wymagany jest uzupełniony numer telefonu. Zaznaczając opcję Własne, wiadomość zostanie wysłana na wskazany przez Ciebie adres e-mail lub numer telefonu.
Obie opcje, gość i własne, mogą być używane jednocześnie. Następnie przechodzimy do filtrów wiadomości. W pierwszym filtrze możesz wybrać, czy wiadomości mają być wysyłane dla wszystkich pomieszczeń, czy tylko dla wybranych. W moim przypadku zostawiam zaznaczone wszystkie pomieszczenia. Kolejny filtr to status płatności. Wybieram tutaj wpłacony zadatek, co oznacza, że wiadomość zostanie wysłana tylko wtedy, gdy klient wpłacił zadatek. Następny filtr to źródło rezerwacji. Wybieram wszystkie źródła. I ostatni filtr, język wiadomości. Wybieram język polski. Poniżej znajdują się specjalne warunki wysyłki. Tutaj możesz ustawić dodatkowe warunki, na przykład liczbę noclegów, dla których ma być wysłana wiadomość. Wybieram operator porównania mniejsza niż oraz wartość. W moim przypadku ustawiam mniej niż pięć noclegów. Ostatni warunek to kwota rezerwacji. Ustawiam ją na większą niż pięćset złotych. Wszystkie filtry i specjalne warunki są opcjonalne. To Ty decydujesz, jakie kryteria muszą zostać spełnione, aby wiadomość została wysłana. Co ważne, liczba skonfigurowanych automatycznych wiadomości jest nieograniczona. Możesz więc tworzyć różne scenariusze i komunikaty dostosowane do różnych typów rezerwacji. Na końcu klikamy przycisk Zapisz. W tym oknie możesz również w każdej chwili dezaktywować lub ponownie aktywować wysyłkę. Wystarczy użyć suwaka. Wysyłka automatycznej wiadomości uruchamia się samoczynnie za każdym razem, gdy dodasz nową rezerwację, pod warunkiem, że spełnia ona wszystkie warunki określone w szablonie automatycznej wysyłki. Nie musisz robić nic więcej, system sam sprawdzi, czy wiadomość powinna zostać wysłana, a jeśli tak, zakolejkuje ją do wysyłki w odpowiednim czasie.